Witajcie. Zaczynamy podejście do jeziora Henningsvær, skąd zobaczymy panoramę na wioskę, ponoć najładniej położoną na Lofotach. Pogoda nam sprzyja. Ta wioska to również największy port rybacki tutaj w okolicy. Taki bogaty naród ta Norwegia, ci Norwedzy, a nie zrobili tutaj ruchomych schodów. W połowie drogi jesteśmy. Nie wiem, ile mam tętna. Szczyt zdobyty. W oddali Henningsvær. Tam na końcu tej wyspy, po lewej stronie, jest jedno z najładniej położonych boisk na świecie piłkarskich, pełnowymiarowych. Za chwilę tam do niego dotrzemy, jak zejdziemy z góry i będziemy dalej toczyć naszą relację. <laughs> Znowu Bartek wstawi XD na filmie. Tam już się nie wybieramy, bo zabrakło tchu. W przewodniku było napisane, że łagodne podejście 200 kilkadziesiąt metrów do góry. Zazdroszczę tej osobie, dla której to podejście było łatwe. Pionową skałą do góry. Widok jest piękny. Słoneczko świeci. Moi chłopcy schodzą na dół. Dotarliśmy na stadion. Trawa co prawda sztuczna, ale pełny wymiar jest. Co po niektórzy stoją na skałach i obserwują. W oddali nasza mama również marzy o tych domkach, że jeden z nich mógłby być jej w tym miejscu. A Bartkowi coś się jednak stało i macha cały czas. Jeszcze mała panorama na port. Zabudowania w koło. Można popływać kajaczkiem. Dzisiaj dopisuje nam pogoda, jest pięknie i słonecznie. Nogi zanurzone, ale jakoś specjalnie gorąco nie jest, powiedziałbym. Myślę, że jakieś defensywne 8-10 stopni maksymalnie. Są tacy, którym to nie przeszkadza i pływają. Dzisiejszy dzień kończymy tragicznym wydarzeniem. Moje ukochane buty trekkingowe zakończyły swój żywot. Kanibalizm nastąpił, jeden zjadł drugiego.